Cześć, cześć, witajcie. Dzisiaj, teraz chciałem Wam pokazać taki unboxing numer 2, czyli Sicco przez 2C. Czym one się różnią? Nazwa jest w zasadzie identyczna. Nazwa jest w zasadzie identyczna, taka sama, można powiedzieć. Jest to taki, tak jak mówiłem w tym pierwszym unboxingu filmie, w cudzysłowie oczywiście unboxingu, jest to taki pistolet, są to pistolety, które kupiłem dosyć dawno temu, ponad pół roku. I ten Sicco przez 2C, srebrny Gold, Sicco Gold z dyszą 1,7 mm, 1,7 mm RP, jest już taki bardziej porządny. Jest już taki bardziej porządny, ten przez 2C Gold. Ma w sobie wszystko to, co powinien mieć. Tamten również miał filtr, komplet filtrów. Ten ma również klucz, ten taki jakby rowerowo-lakierniczy. <laughs> Ale generalnie ten klucz tu już jest jakby trochę lepszy. Jeszcze dodatkowe jakieś akcesorium do wykręcania czegoś. Generalnie podoba mi się bardzo ten wycior, który w tamtym poprzednim Sicco przez 1C narzędziem do czyszczenia tego pistoletu było coś w rodzaju szarej szczoteczki do zębów. Tutaj jest to wycior, taki typowy wycior. Aha, i tu Wam właśnie chcę pokazać, to jest ten pistolet za 14,50, który kiedyś kupiłem bardzo dawno temu i wydawało mi się, że będzie super, że da się nim polakierować. I oczywiście może i by się dało polakierować, gdybym użył manometru i jakby ograniczył ciśnienie reduktorem i ograniczył ciśnienie reduktorem. I tu jak widać kubek, zbiornik na materiał, czyli na lakier. No, wydaje mi się, że ten jest o wiele bardziej porządny, patrząc na te wszystkie materiały, patrząc na to, trzymając to w rękach i patrząc na to, wydaje mi się, że on jest o wiele bardziej porządny. Ten z tą właśnie dyszą 1,7 to jest już dysza do takich lakierów rzadszych, mniej takich lepkich. Jest lepiej opakowany w środku. Widać, że jest o wiele lepiej zrobiony jakoś tak. Nie wiem, tak mi się wydaje, ponieważ te materiały są inne, nawet kubek się różni od tego Sicco przez 1C. To jest akurat stary Sicco, jak dosłownie za 14,50 znalazłem sobie jeszcze nawet paragon z tego. W innym filmie, jak wspominałem w tym pierwszym filmie o Sicco przez 1C, pokażę Wam, czym nie należy lakierować i właśnie w prawej ręce trzymam ten zestaw. Jest to taki mały pistolecik właśnie z dyszą 1 mm lub 1,1 i drugi 1 chyba 2 mm lub 1,4.
I wszystko by było dobrze, gdybym miał chociaż ten reduktor. Niestety brak tego reduktora oraz, że tak powiem, kaprysy starego kompresora sprawiły, że zepsułem sobie to malowanie. Dlatego postanowiłem zakupić, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, mam już jakieś doświadczenie, pomalowałem kilkanaście samochodów, całą masę różnych rzeczy, elementów i tak dalej. Mam pewną rękę, nie trzęsie mi się, potrafię się skupić, jak każdy, który próbował malować i mu się to spodobało, ponieważ to można sobie wypracować. I teraz zobaczcie, to jest ten właśnie Sicco 1,7 mm Gold, bardzo fajnie wygląda. Ta dysza, właściwie regulacja ilości materiału w stosunku do powietrza jest na samym dole. Z boku jest oczywiście strumień ilości wyrzucanego materiału, a z tyłu jest regulacja tego strumienia, kształtu tego strumienia, okrągły, płaski lub coś pomiędzy. Tak, i wydaje mi się, że ten jest porządniejszy, już nawet tak patrząc na to, patrząc na niego tak z boku, jest o wiele porządniejszy, ale wydaje mi się, że jest trochę bardziej skomplikowany w środku, co sobie zobaczycie za chwilkę. I tutaj zobaczcie, to jest ten Sicco przez 2C. Bardzo ładnie zrobiony, wypolerowany bardzo dokładnie. Też pracuje jakby lepiej się ten spust po prostu, lepiej się wciska ten spust. Tu oczywiście regulacji należy dokonać, tak jak poprzednio mówiłem, zgodnie z zaleceniami, ale też i na wyczucie później. I tamten miał jeden filtr, ten ma, albo to jest filtr z tego drugiego, już nie pamiętam. To jest pół roku temu ponad zostały kupione. Chyba miały po jednym filtrze, albo tamten ma filtr, a ten miał drugi zapasowy. Być może, że miał drugi zapasowy, albo dostałem go gratis, naprawdę już nie pamiętam. W każdym razie ten wygląda dosyć fajnie. Ja go później rozkręcę w tym właśnie zestawieniu tych dwóch pistoletów. Sicco vs Sicco. I zobaczycie, czym one się różnią. Powyciągam te iglice wszystkie i tak dalej. Dyszę podkręcam, zobaczycie, jak to wygląda. Wygląda na bardzo porządny, bardzo porządny. Ten był troszkę droższy, około 10 zł droższy. I ten także miał bardzo dobre opinie. Tak jak mówiłem, to jest RP, pod zwykły kompresor, taki może być marketowy 50 litrów i poradzi sobie bez problemu, można sobie z tym radzić. No jak widzicie, to właściwa dysza. To można teoretycznie wymieniać, ale cena tych dysz jest nieopłacalna, lepiej kupić drugi pistolet. Oczywiście jest to pistolet profesjonalny, tylko w pewnym sensie, ponieważ profesjonalni lakiernicy po prostu czyszczą sobie <laughs> tym pistoletem albo tego typu pistoletami, czyszczą sobie te właśnie swoje wypasione, wyczesane pistolety, takie naprawdę za set złotych, 1000 droższe. To właśnie te pistolety <laughs> służą im do czyszczenia tamtych pistoletów, ale wielu amatorów z bardzo dużym powodzeniem maluje tymi pistoletami również sobie elementy samochodu i nie tylko, różne inne rzeczy, samochody nawet całe i wychodzi im. W internecie, na forach można obejrzeć sobie bardzo wiele zdjęć. Tak jak mówię, ja nie chciałbym pracować zawodowo jako lakiernik.
Natomiast lubię sobie pomajsterkować, jak każdy facet. Lubię sobie pomajsterkować, lubię sobie zrobić coś samodzielnie, stworzyć sam i cieszyć się efektem tego, co zrobiłem. Wielu ludzi tak ma, ponieważ jest to natura każdego normalnego człowieka. Natomiast jak widzicie tutaj to jest właśnie ten pistolet za te paręnaście złotych, 14,50 dokładnie. I to jest ten drugi, tym akurat malowałem podkład. Chciałem się nawet tego czyścić, także to pozasychało tam, to już jest po prostu na wyrzucenie praktycznie, bo nie wiem, czy da się to wyczyścić. To było pół roku temu. Ja je początkowo trzymałem w folii, później już machnąłem ręką na nie, bo spodziewałem się czegoś innego. Pierwszy raz malowałem farbą dwuskładnikową, taką, gdzie do maksymalnie 30 minut trzeba położyć po prostu tą drugą warstwę, ten właściwy lakier. Że tak powiem, cała masa problemów właśnie przez te dwa pistolety sprawiła, że zdążyłem położyć, ale nie wyszło to totalnie. Tak jak podkład położyłem idealnie, później jeszcze wpadłem sobie na pomysł, żeby trochę zmieszać po prostu podkład z tym. Totalna porażka po prostu. I nie wiedziałem w ogóle, jak się maluje tymi lakierami dwuskładnikowymi. Generalnie muszę powiedzieć, że tył klapy mi wyszedł nawet dosyć fajnie po wypolerowaniu, po prostu jest idealnie, zlewa się z kolorem samochodu i tak dalej. Lakier sobie zamówiłem pod numer mniej więcej, więc pomalowałem cały element i nie odróżnia się on. Natomiast no, tutaj tak jak mówię, to co kupiłem teraz, te dwa pistolety 1.4 i 1.7 z tymi dyszami 1.4, 1.7 jest to absolutne minimum i teraz już nie będę miał żadnego problemu. Teraz już nie będę miał żadnego problemu, żeby to pomalować. Natomiast jak widzicie, no to jest właśnie to, być może do pomalowania drzwi garażowych ten po lewej stronie się nadaje idealnie, natomiast nie nadaje się do malowania takich jakichś estetycznych, fajnych elementów, na przykład samochodu. Także tutaj widzicie, i to jest też Sicco, muszę Wam powiedzieć, to jest też Sicco, tylko no, model za 14,50. Całkowicie amatorski, do nie wiem czego. W każdym razie coś tam sobie nim pomalowałem, jakieś tam metalowe rzeczy typu płaskowniki lub coś tam i tak się sprawdził. Natomiast to, jak widać, już jest taki fajny pistolet, naprawdę fajnie jest zrobiony. Ma on całą masę takich, widać, że profesjonalnych regulacji, ustawień, aczkolwiek to też o niczym nie świadczy tutaj. Mam nadzieję, że się sprawdzi w czasie lakierowania, ponieważ w niedługim czasie, dlatego też kręcę te filmy, ponieważ w niedługim czasie chcę polakierować sobie już ostatecznie swój samochód. Zeszlifować tamto po prostu i od nowa go polakierować. I tym razem mi wyjdzie. I tym razem mi wyjdzie, ponieważ na pewno nie powinien, kompresor mam także nowy, taki marketowy, nie powinien pluć i tak dalej, tak jak tamten.
który mi zaczął najpierw pluć, później po bardzo krótkim czasie, po 15 minutach, po 10-15 minutach zaczął mi pluć farbą, później zaczął pluć wodą, później wodą z farbą, <laughs> później paprochami, po prostu rzeźnia jakaś masakra się zrobiła. I tutaj jeszcze zapraszam Was na test maski, którą kupiłem, taką bardzo dobrą, bardzo profesjonalną. Nie wierzyłem w te maski, że mogą one po prostu w całkowicie zapylonym pomieszczeniu ochronić jamę ustną i w ogóle płuca przed wdychaniem tego, a jednak ochroniły i także nie czułem w ogóle zapachu farby, co jest po prostu dla mnie ewenementem. Także zapraszam też na ten film Sicco vs Sicco. Na razie pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.